Swego rodzaju królowa polskich banknotów, bo myślę, że pięćsetka i tysiączka kościuszkowska to taka królewska para najbardziej, myślę, że prestiżowych polskich banknotów, bo może oczywiście bardzo rzadkich, niezwykle rzadkich, ale no nie najrzadszych, bo jest oczywiście garstka banknotów, które możemy uznać za rzadsze, ale pięćsetka i tysiączka chyba nie ma parki banknotów, które bardziej elektryzują kolekcjonerów polskich banknotów. No i nasza nadchodząca aukcja premium jest wyjątkowa, bo naprawdę niezwykle rzadko zdarza się, aby na jednej aukcji pojawiła się i pięćsetka, i tysiączka, a niewiele zabrakło, by, aby była jeszcze złotówka, ale to za chwilę Państwu o tym jeszcze opowiem. Myślę, że opowiem o tym na filmiku z tysiączką, także warto jeszcze ten filmik drugi oglądnąć. Proszę Państwa, pięćsetka kościuszkowska, którą mamy przyjemność Państwu oferować. Cena startowa czterdzieści tysięcy złotych. Estymacje, bo bardzo dużo osób dzwoni, pyta, na pewno sto kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tak ja bym szacował ten banknot, ale oczywiście przy walorze tej klasy emocje odegrają największą rolę w wycenie tego banknotu, bo no, kto nie marzy, aby mieć pięćsetkę i tysiączkę kościuszkowską w swoim zbiorze. Jeśli chodzi o pięćsetkę, na co warto zwrócić uwagę, no proszę Państwa, tych banknotów wydrukowano zaledwie pięćset egzemplarzy. No jest to ewenement, że osiemnastowieczny banknot został wydrukowany w tak niewielkim nakładzie. Można mówić tutaj o wariantach, jeśli chodzi o filigran. No tutaj mamy egzemplarz, pozwolę sobie przyświecić tylko lampką, żebyście Państwo mogli zobaczyć. Tutaj mamy egzemplarz, który tego filigranu nie posiada. E, za to tysiączka na naszej aukcji posiada za to piękny filigran, także to tak już słowem wstępu do filmiku o tysiączce. Ta pięćsetka, no numerator jeszcze możemy na to zwrócić uwagę, czy jak niski jest numer. Tu akurat mamy numer z, można powiedzieć, z środka zakresu, bo numer dwieście pięćdziesiąt siedem. Jeśli chodzi o stan zachowania, jest to egzemplarz, który był gdzieś przymocowany, co widać dobrze na stronie niezadrukowanej. I to tutaj myślę, że skany, które żeśmy załączyli do katalogu aukcyjnego, doskonale obrazują. Minimalny jest też tutaj prześwit na tym poziomym przerwaniu papieru. Czy ono wynikało ze składania, czy, czy przerwania raczej ze składania, bo nie jest ono kompletne. Zostało ono w dość umiejętny sposób zabezpieczone. Jeśli chodzi o ogólny odbiór, oczywiście suchy stempel jest już tutaj dość mocno w, wklepany w strukturę papieru. Naturalne zmarszczki są też widoczne, zresztą ona się tu ciągle uwypukla, gdy łapie banknot po środku. Ale no, trzeba mieć na uwadze to, że banknot ogółem prezentuje się poprawnie, jest kompletny i myślę, że w zbiorze, w żadnym zbiorze nie będzie szpecić, bo, bo oczywiście zdarzają się notowania banknotów niezwykle rzadkich, chociażby pięćsetki czy rubli srebrem, gdzie banknoty są już w stanach agonalnych, brakuje trzydzieści do czterdziestu procent, czy mam jakiś skrawek, no to to wiadomo, że już może niektórzy, niektórych razić. Tutaj mam jednak egzemplarz kompletny, pełny, tak jak wspomniałem, no po jakichś, po jakichś tam niemocnych, ale jednak zabiegach konserwatorskich, które pewnie yy, wymagały odczepienia tego banknotu z jakiegoś, z jakiejś karty prezentacyjnej, czy z jakiegoś yy, mocowania. Trudno mi to oczywiście ocenić, bo tej historii yy, niestety nie znam, ale patrząc się na stan zachowania tego banknotu mogę yy, domniemywać, że no takie coś miało miejsce. Proszę Państwa, no co tu dużo mówić, no pięćsetka kościuszkowska to banknot zawsze, który powoduje ogromne emocje i myślę, że nic więcej tutaj już nie jestem w stanie powiedzieć. Każdy, kto pewnie kocha polskie banknoty, gdy widzi ten film, bez względu na stan zachowania, kiedy widzi pięćsetkę, to serce bije mu szybciej.